Co tam słychać, jak tam wakacje? Już zaczęliście odpoczywać, bo my w tym roku mamy bardzo ambitny plan, żeby wykorzystać to lato maksymalnie. Nie wiem, czy się uda, ale się postaramy. I na przykład ten odcinek nagrywamy w bardzo nietypowych okolicznościach, mianowicie w plenerze, robiąc grilla, co też jest dla nas dosyć nietypowe, ale bardzo przyjemne i polecam ogólnie, a poza tym bardzo nam pasuje do tematu dzisiejszego odcinka, ponieważ dzisiaj porozmawiamy o najlepszych nowych serialach, które warto nadrobić w te wakacje konkretnie. Wiem, że pewnie wszyscy są bardzo mocno w tym momencie wkręceni w Stranger Things, w trzeci sezon, wszyscy na to tyle czekaliśmy. My jesteśmy też bardzo mocno wkręceni oczywiście w tą premierę, do tego stopnia, że daliśmy się nawet zaprosić do Kuchni Lidla, gdzie nakręciliśmy taki specjalny odcinek inspirowany serialem. Robiliśmy tam gofry, gofry tematyczne. Tutaj znajdziecie kartę, kliknijcie w tą kartę, przejdziecie do odcinka. Polecam Wam, warto, naprawdę fajnie wyszło. Poza tym uważam, że to jest dobry odcinek dla fanów Stranger Things, dlatego że dopełnia nam całości. No tyle tylko, że z tym serialem niestety tak jest, że on się bardzo szybko kończy, bo się go błyskawicznie pochłania w całości, a ten sezon ma tylko 8 odcinków, bardzo mało. I potem pozostaje niedosyt i pytanie, co oglądać. No to ja już Wam powiem, co oglądać. Oglądać te seriale, które znalazły się na naszej dzisiejszej liście. Tuca and Bertie. Wakacyjne nadrabianie polecam zacząć Wam od najnowszej produkcji animowanej od twórców BoJacka Horsemana, czyli od Tuca and Bertie. Tyle tylko, że nie ma tutaj cynicznego konia celebryty, a dwie przyjaciółki. Jedna z nich jest ekscentrycznym tukanem, a druga jest bardzo wycofanym drozdem. Podobnie jak w przypadku BoJacka, pierwszy sezon to tylko takie przygotowanie gruntu pod znacznie bardziej złożoną historię i widać, że w Tuca and Bertie poruszanych będzie sporo mocnych tematów. Trzeba tylko dać mu się rozkręcić i przejść przez fazę komediową, w trakcie której rysują się główne wątki. Póki co w tym niesamowicie kolorowym uniwersum widać spory potencjał. What We Do in the Shadows. A skoro już jesteśmy przy komediach, to koniecznie dajcie szansę najnowszej produkcji od Taiki Waititi, czyli twórcy, reżysera Thora Ragnaroka. To jest serial, który być może skojarzy Wam się z filmem pod tym samym tytułem i słusznie, dlatego że jest to jego serialowa wersja z jedną różnicą, inni są bohaterowie i inna jest historia. To, co łączy film i serial, to oprócz tytułu fakt, że głównymi bohaterami są wampiry żyjące współcześnie w Stanach Zjednoczonych. To niesamowicie świeża i zaskakująca produkcja. Mamy tutaj sporo surrealistycznego humoru, absurdalnych sytuacji i całą plejadę oryginalnych postaci, w tym jednego wampira energetycznego. Dla fanów inteligentnych komedii pozycja obowiązkowa.
Miracle Workers. Takie klasyczne komedie na naszej liście zamyka serial, którego polski tytuł brzmi Cudotwórcy i właściwie wszystko się tutaj zgadza, dlatego że jego głównymi bohaterami są cudotwórcy. A konkretnie pracujący w Departamencie Modlitw i Cudów anioł Craig oraz dość oderwany od rzeczywistości Bóg Ojciec. Tego pierwszego gra sam Daniel Radcliffe, tego drugiego Steve Buscemi i już samo to powinno Wam starczyć za rekomendację. Jeśli jednak potrzebujecie więcej informacji, to proszę. Pierwszy sezon ma 8 około 20-minutowych odcinków i jest to bardzo przyjemna, niezobowiązująca rozrywka w sam raz na wakacje. The Act. Jeżeli jednak na te wakacje szukacie sobie czegoś poważniejszego do obejrzenia, to koniecznie zarezerwujcie sobie 8 godzin na obejrzenie całego sezonu The Act. To jest miniserial, zamknięta całość i jest to serial z gatunku true crime, czyli po prostu fabularyzowana historia, która wydarzyła się naprawdę. Bohaterką serialu jest Dee Dee Blanchard, kobieta samotnie wychowująca niepełnosprawną córkę Gypsy. To opowieść o toksycznej miłości i sytuacji bez wyjścia, o której powstał głośny dokument pod tytułem Mommy Dead and Dearest. W roli Dee Dee Blanchard fenomenalna Patricia Arquette. Choć nie jest to serial łatwy w odbiorze, bardzo gorąco Wam go polecam. Fosse Verdon. Ludzie uwielbiają biografie sławnych i bogatych, więc nic dziwnego, że powstaje ich tak strasznie dużo, ale w gąszczu tych nowości, które są różnej jakości, trudno jest odnaleźć coś naprawdę wartościowego, a takim właśnie wartościowym serialem jest Fosse Verdon. Współtwórczynią tego biopiku była córka Boba Fosse i Gwen Verdon, reżysera i choreografa oraz najwybitniejszej broadwayowskiej tancerki wszechczasów. Serial opowiada historię ich trudnej relacji ze szczególnym naciskiem na fakt, że za sukcesem Boba Fosse stała jego niezwykle utalentowana żona. W rolach głównych Sam Rockwell i Michelle Williams, która nie tylko fantastycznie gra, ale śpiewa i tańczy, i gdyby nie był to serial, to Oscara miałaby w kieszeni. Dead to Me. Żałoba to trudny temat, więc najlepiej oswoić ją za pomocą komedii, a konkretnie czarnej komedii z elementami kryminalnymi o wdowie, która poszukuje sprawców tragicznej śmierci swojego męża. Któregoś dnia na swojej drodze spotyka inną wdowę opłakującą stratę swojego narzeczonego. Dość szybko się zaprzyjaźniają, aż wreszcie zostają współlokatorkami i wtedy na jaw zaczynają wychodzić niepokojące fakty. Dead to Me to przewrotna opowieść o zbrodni, winie i karze z niezłym, inteligentnym humorem i świetnie dobraną główną obsadą. W rolach przyjaciółek wystąpiły Christina Applegate i Linda Cardellini, których dynamika trzyma cały serial w pionie od pierwszego do 10. odcinka.
Twilight Zone. Twilight Zone, czyli ten serial, bez którego nie byłoby właściwie wszystkich współczesnych seriali tajemnicy, doczekał się kolejnej kontynuacji. Mówię kolejnej dlatego, że on był oryginalnie nadawany w latach 1959-64, ale od tamtej pory miał dwa wznowienia i teraz to jest już trzecie. Stoi za nim laureat Oscara za film Get Out, Jordan Peele. Współczesna Strefa Mroku to wciąż antologia składająca się z przewrotnych, często strasznych opowieści, w których nadprzyrodzone czynniki obnażają zawiłości ludzkiej natury. Peele, podobnie jak wcześniej Rod Serling, został też narratorem odcinków. W nowej wersji sporo wątków społeczno-politycznych, co miejscami robi się nużące, ale poza tym nie ma się do czego przyczepić. Pierwszy sezon ma 10 odcinków. I to już cała nasza wakacyjna lista. Mam nadzieję, że coś Wam się z niej przyda, a może całą obejrzycie, bo wakacje będą na przykład długie. Jeżeli znacie jakieś tytuły, które by ją fajnie uzupełniły, to koniecznie piszcie w komentarzach, tak zazwyczaj robimy, że dajemy Wam możliwość uzupełniania tych naszych list. Poza tym, jeżeli znacie jakieś fajne przepisy na grilla, to też podrzucajcie, może się przydadzą. My oczywiście bierzemy się teraz zaraz za jedzenie i za takie już konkretniejsze wakacjowanie, a po deser oczywiście odsyłam Was tutaj, czyli do odcinka Kuchni Lidla, gdzie robiliśmy te fantastyczne gofry a la Stranger Things. Więc możecie przejść tutaj, a poza tym, jeżeli Wam się podobało, możecie też dać łapki w górę i oglądać nas w następnym odcinku. Dzięki!